Witam serdecznie. Dziś jajko troszeczkę w innej formie, z taką kompozycją wiosenną. Pierwszy mój zamysł był, aby wykorzystać taką gotową skorupkę ze styropianu, ale jednak chciałam to troszeczkę wyżej podnieść. No i zemściłam się na jajku, także mój film dzisiaj się zaczyna od psucia właściwie plastikowego jajka. No, jak widzicie, próbuję różnymi metodami. Nożyczki, jakieś takie bardziej męskie narzędzia, no i chyba na nich poprzestanę. Plastik, no po prostu troszkę odłamuję, wyskubuję, aby stworzyć takie rozbite jajko. Mój pomysł jest, aby w takiej skorupce jajka stworzyć taką wiosenną kompozycję. Tak przygotowaną skorupkę, jajko maluję farbą akrylową, taki biel, troszeczkę złamana, kremowy, tapując pędzlem gąbkowym. W międzyczasie jajko schnie, a ja sobie wyrywam z papieru ryżowego fiołeczki. Takie właściwie gotowe elementy. Nacinam, aby łatwiej się na obłej powierzchni nakładało i przyklejamy. Rozsmarowując klej, dociskając z jednej strony jeden bukiecik, z drugiej kolejny bukiet. Można dodać jeszcze na tym papierze są takie pojedyncze fiołki dla uzupełnienia tej kompozycji. Po wyschnięciu troszeczkę na zielono tapuję pędzlem gąbkowym, zwłaszcza tutaj właśnie na zakończeniu tej skorupki, a właściwie troszeczkę po całości. I znowu chwila na wyschnięcie. A następnie pędzlem gąbkowym nakładam krakle. Najpierw pierwszą warstwę jednoskładnikowego, po wyschnięciu kolejną. Tutaj jakoś pomysł mój był, aby użyć pędzla gąbkowego, więc jest cienka stosunkowo warstwa tego krakle. Można było tu zastosować grubszą warstwę i wtedy te spękania pewnie by się pojawiły znacznie takie wyraźniejsze, grubsze, a w moim wypadku wyszły no, takie dosyć mizerne, drobniutkie. I wcieram złotą porporinę, wcierając trochę palcami, trochę jakąś tam ściereczką. No, nadaje ona taki postarzony efekt troszeczkę tej skorupce.
Całość się błyszczy i spryskuję lakierem w sprayu. Dwie, trzy warstwy. I teraz zabieram się na to, co było pierwotne zamierzenie, czyli kompozycja z kwiatków. Środek wypełniamy czymkolwiek. Ja tu miałam taką fliselinę zieloną, ale właściwie tego nie widać, więc co tam napchamy, to będzie. Z foamiranu wycięłam sobie kwiatuszki. No, próbuję je ukształtować na taki wzór malutkich krokusików. Żółte i ciemnofioletowe. Część skręcam do łodyżki i dorabiam z drucika cienkiego. Część właściwie będę bezpośrednio przyklejać. Środki z pręcików. I tak powstają moje kwiatuszki w dwóch kolorach. No, używam tutaj kleju na gorąco i mchu chrobotka. Tak wcześniej go spryskałam, wtedy na mokro, więc on taki fajny się robi, miękki, taki bardziej żywy, bo z reguły jak go kupujemy, to jest taki podeschnięty, ale on, spryskajmy go wodą i fajnie tak jakby przybywa, rośnie, można powiedzieć, i fajnie się z nim pracuje. Więc ten otwór, szczelinę wypełniam mchem. No tutaj oczywiście ja wybrałam mech plus jakieś tam różne gałązki, ale mogą być to, czy to taki naturalny mech, czy to same sztuczne gałązki. Czasem mamy z jakichś innych kompozycji już, które nam się znudziły. No po prostu możemy wszelkie zielone elementy wykorzystać. I tutaj możliwość przeróżnych kombinacji kolorystycznych na tle, jako bazę ta zieleń, taka wiosenna, a resztę, no czym tam dysponujemy, czy jakieś gotowe kwiatuszki czasem mamy, czy właśnie przygotowane z foamiranu. Wszystko sklejam w każdym razie klejem na gorąco, aby to się trwale trzymało. I tak właśnie moja kompozycja pomału nabiera końcowego efektu. Robię ją tak na jedną stronę lekko zwisająca, druga strona troszeczkę taka krótsza.
Całość, żeby się fajnie prezentowała, więc umieszczam na takim stojaku właśnie na trzech nóżkach metalowym czy tam drewnianym, aby to jajo było stabilne takie. To jajko, które ja tu użyłam, ma 15 cm wielkości. To jest taki właśnie już coś tam możemy tą kompozycję jakąś stworzyć w takim jajku. No taki na stół można powiedzieć, że w sam raz stroik nam się pojawi. Oczywiście są większe i mniejsze jajka, ale myślę, że te 15 cm to jest takie dosyć optymalna wielkość. I tak po prostu utykam sobie w miarę tę szczelinę wypełniając. Przeróżne tutaj wykorzystuję elementy gałązek, gałązeczek, no i jakieś właśnie kwiaty w kolorze takim ożywiającym. Myślę, że z bielą też by tu były fajne, ale stokrotki jakieś wiosenne. I tak prezentuje się moje jajo, moja skorupka, jak to nazwać, w końcowym wydaniu. Wszystkie produkty, które tutaj użyłam, dostępne są na naszej stronie www.drewlandia.com.pl. Dziękuję serdecznie za uwagę i zapraszam na kolejne filmy.